Niech będzie pochwalony Pan Bóg w Trójcy Przenajświętszej i Matka Boża. Witajcie. W kolejnym odcinku merytorycznie przeanalizujemy pewną sytuację z 2021 roku, której jeden z naszych ludzi był naocznym świadkiem. Sytuacja miała miejsce jakoś w połowie 2021 roku, kiedy na pustełnię, podczas tak zwanego wieczernika, przyjechała opętana dziewczynka i jedyna manifestacja demona była wyłącznie podczas rozdawania Komunii Świętej w postaci agresywnego zachowania i nadludzkiej siły. A poza tym była to normalna dziewczynka, nie zdradzająca żadnych objawów opętania. Cała sytuacja była nagłaśniana przez księdza Natanka. Głosił on wtedy kazania o mszy świętej. Można do nich dotrzeć gdzieś w odmętach internetu. Ten problem jest bardzo poważny. To pokazało nam wielką słabość duchową tego ruchu. Jeżeli skrycie opętany człowiek jest w stanie wejść na pustełnię przy takiej ilości modlitwy, adoracji oraz świętych symboli i nie dostać żadnej manifestacji, nawet będąc na mszy u księdza Natanka, a jedyna manifestacja następuje podczas podejścia do komunii, to zachodzi pytanie, ile w takim razie opętanych ludzi przewinęło się przez te wszystkie lata, przez pustełnię u księdza Natanka. Zachodzi również trudniejsze pytanie. Ile w takim razie są warte te wszystkie modlitwy, adoracje, uroczystości i wysiłki? Tu mamy do czynienia z grupą, która celebruje wyjątkowy rytuał, ale nie posiada jego treści duchowej. Jest to najlepszym dowodem słabości duchowej księdza Natanka i jego wspólnoty oraz słuchaczy. Problem polega na tym, że wspólnota księdza Natanka uważa się za duchowo potężną, ale realna sytuacja z opętaną osobą pokazała duchową niemoc. Ta sytuacja w zatrważający sposób zdemaskowała jedno z najbardziej niebezpiecznych złudzeń duchowych. Utożsamienie duchowej walki z pozorami mocy znaków zewnętrznych i ludzkich rytuałów bez autentycznej świętości. W tradycyjnej teologii, zwłaszcza u ojców pustyni i w teologii przedsoborowej, moc nad demonem nie zależy od zewnętrznych znaków i ludzkich czynów, lecz od wewnętrznej czystości serca i łaski uświęcającej. Jeśli demon nie manifestuje się w obecności, z pozoru tak spektakularnej wspólnoty, która mieni się mistycznym bastionem, to może to oznaczać, że 1. Demon nie odczuwa duchowego zagrożenia, przebywając pośród członków tej wspólnoty. 2. Demon nie widzi w ich duszach światła, którego się lęka. 3. Demon nie traktuje tej przestrzeni jako świętej. To dramatyczna diagnoza. Demony nie boją się tych, którzy są bez łaski, nawet jeśli noszą sutanny, szaty liturgiczne i modlą się po 8 godzin dziennie. Wymowny jest też kontekst, że cała aktywność tej grupy przybrała charakter polityczno-propagandowy.
Język waleczny, nacjonalistyczny, symboliczny, ale pozbawiony mocy Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Ksiądz Natanek był całą sytuacją tylko lekko zdziwiony. Nie wyciągnął żadnych wniosków. Z dnia na dzień przeszedł do porządku dziennego. Sytuacja z opętaną dziewczynką pokazuje, że u księdza Natanka w przerażającym stopniu brakuje mocy łaski, tej, którą posiadał każdy święty kapłan w tradycji przedsoborowej. W rzeczywistości, nawet mało znani egzorcyści pokornego ducha, na przykład święty ojciec Pio, sami swoją obecnością budzili manifestacje demonów. U księdza Natanka zero reakcji. To katastrofa teologiczna. To fatalny znak, że duchowy bastion, za jaki się uważa ksiądz Natanek i swoją pustełnię, to makieta i atrapa, a nie rzeczywistość. To świadectwo i analiza demaskuje mechanizm psychologicznej kompensacji. Wspólnota, która realnie jest bardzo słaba duchowo, kompensuje to symboliką, strojami, teatralnością, emocjonalnym patosem, hucznymi wydarzeniami i spektakularną doniosłością. To klasyczny mechanizm obronny sekty. Udawanie duchowej siły, której nie ma. A rzeczywistość leży i kwiczy. U księdza Natanka sprawdza się stara, ale brutalna zasada, że im więcej spektakularnych działań zewnętrznych, tym większa słabość i niemoc, którą te działania mają zamaskować, tak by nie wyszło to na światło dzienne. Podsumowanie. U księdza Natanka występuje nieustanne przerzucanie odpowiedzialności, że to inni są wszystkiemu winni. Zamiast refleksji nad sobą i rzeczywistym stanem duchowym wspólnoty, ciągle szuka się winnych na zewnątrz. To klasyczny mechanizm obronny ego i przerzucenie winy. Potem populizm religijny, czyli kazania pełne próżnego podziwu. Kazania księdza Natanka bazujące na pogardzie wobec innych, na tanich emocjach, na teorii spiskowej to populizm religijny, który daje złudzenie siły, ale nie prowadzi do nawrócenia serca. Takie nauczanie nie ma wartości formacyjnej, nie prowadzi do Boga i nie stanowi zagrożenia dla demonów. Cała sytuacja obnażają kluczowe patologie. Fałszywe poczucie mocy duchowej nie poparte łaską, tylko jałową symboliką. Oraz duchowy fałsz, bez rozeznania, bez autorytetu Kościoła, w izolacji od magisterium i bez efektu. Dziękuję za uwagę. Jeśli się podobało lub nie, jeśli chcesz kolejnych analiz kazań księdza Piotra Natanka, udostępnij ten materiał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Robię to po to, żeby cię ostrzec, ale wybór należy do ciebie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.